Nagrywam to wideo w takim lekkim biegu pomiędzy spotkaniami. Jestem aktualnie w Warszawie. Chcę Cię zaprosić na cykl Droga do KochamBiznes. W ogóle skąd ta inicjatywa, dlaczego mówię o spotkaniach, dlaczego mówię o tym, że jestem w Warszawie? Bo wierzę w to, że prowadząc biznes trzeba mieć dwie rzeczy, żeby pozyskiwać powtarzalnie klientów, którzy zostaną w Twojej firmie. Po pierwsze, trzeba mieć relacje zbudowane, trzeba poznawać ludzi, trzeba się z nimi spotykać, trzeba z nimi spędzać czas, poświęcać im swoją uwagę. To jest jakby pierwszy z elementów, to aktualnie robię w Warszawie, tego nie mogłem robić zdalnie. Natomiast druga rzecz, która jest istotna w prowadzeniu firmy, to jest taki skalowalny lejek sprzedaży, który może przyprowadzać klientów do Ciebie, niezależnie od tego, czy wykonujesz pracę, czy jesteś na wakacjach. To po prostu powtarzalnie działa. I teraz to, co widzę i to, co najlepiej się sprawdza, to trzeba mieć zarówno relacje, które buduje się latami, oraz trzeba mieć lejek i nie można tutaj mieć jednego albo drugiego, trzeba mieć te rzeczy obie. I teraz to, co jest istotne i to, co Cię może zainteresować, to właśnie biorąc te dwa elementy pod uwagę, zorganizowaliśmy cykl spotkań Droga do KochamBiznes, gdzie akurat moim tematem będzie pokazanie Ci lejka sprzedaży, tego, jak możesz zastosować to w swojej firmie, a Ty od razu możesz też zbudować relacje z osobami, które będą brały udział w takim spotkaniu jak to. Zobaczysz dokładny program na stronie w linku poniżej. Do zobaczenia.